Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałby świat, gdyby poziom morza spadł bądź wzrósł? Albo cały ocean zniknął z powierzchni Ziemi? Choć wydaje się to bardzo surrealistyczną myślą, wcale tak być nie musi. Czy zdajesz sobie sprawę, że malutki wyspiarski kraj, jakim są Malediwy, może całkowicie zniknąć z powierzchni Ziemi w ciągu zaledwie 80 lat? Ponad 80% powierzchni tego małego państwa jest położona zaledwie metry nad poziomem morza. Prognozy naukowców wskazują, że na skutek zmian klimatycznych poziom morza do 2100 roku wzrośnie aż o metr. To pokazuje, jak niewiele potrzeba, aby ten turystyczny raj zniknął całkowicie z mapy. A jak dużo potrzeba, żeby zniknęły inne państwa? A ja witam Was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Kamil Kozak i w dzisiejszym materiale mam nadzieję, że wspólnie nauczymy się czegoś ciekawego. Przyznam szczerze, że w przeszłości już robiłem materiały na właśnie ten temat i cieszyły się naprawdę sporym zainteresowaniem. Jednak myślę, że jest to na tyle interesujące, że warto, aby pojawił się obszerniejszy materiał właśnie o tym. W dzisiejszym materiale dowiemy się, jak będzie wyglądał świat, gdyby poziom morza spadł bądź wzrósł zaledwie o metr. A także dowiemy się, jak będzie wyglądał, jak poziom morza wzrośnie bądź spadnie o 1000 metrów. Na początek, bez jakichś większych sensacji, podnieśmy poziom morza o zaledwie 1 metr, czyli tyle, ile może nawet w przeciągu najbliższych lat ten poziom morza się podnieść. I rzeczywiście, jeżeli ten poziom wzrośnie zaledwie o metr, to już takie Malediwy mają olbrzymie problemy. No i bardzo mnie to ciekawi, z tego co również wiem, Malediwy teraz próbują już rozwiązać jakoś tą sytuację, no bo jak wiadomo, zagrożenie jest bardzo realne i prawdopodobnie zrobią jakieś miasta nad wodą. Bardzo jestem ciekawy, jakim wyjdzie takie właśnie pływające miasto. Jednak tak generalnie sam metr nie zmieniłby mocno świata. Tutaj bardzo dobrze by się trzymała Afryka, również Ameryka Południowa, Północna, bez jakichś większych sensacji. Australia także, może troszeczkę bardziej Azja, no ale przede wszystkim Europa. I co ważne, tutaj mocno ucierpiałaby Holandia, moi drodzy. Zobaczcie, ile terenów byłoby zalanych wodą. To jest, myślę, bardzo olbrzymi problem. No i także Polska, moi drodzy, te żuławy wiślane. Zobaczcie, jak przede wszystkim te regiony blisko Gdańska wyglądają. Nowy Staw rzeczywiście, moi drodzy, wyglądałby jak dość nowy i przede wszystkim olbrzymi staw. No północ Polski miałaby naprawdę olbrzymie problemy. Zwróćcie uwagę, jak jeden metr wystarczyłby, żeby już mocno podnieść poziom Morza Kaspijskiego, czyli największego jeziora świata. Zobaczcie, ile tutaj terenów byłoby zalanych. Całe, no tutaj duża część południowej Rosji miałaby olbrzymie problemy, to samo Kazachstan zachodni Tutaj też nie byłoby wesoło, przede wszystkim ucierpiałoby olbrzymie miasto, jakim jest Astrachan w Rosji. No dobra, ale teraz sprawdźmy, jakby to wyglądało w przypadku 10 metrów, bo tutaj zmiany byłyby już bardziej widoczne. Przede wszystkim nawet już niektóre stany w USA mogłyby jej doświadczyć, przede wszystkim te wschodnie jak Maine, tutaj jest Nowy Jork, New Jersey mamy również, Virginia, no te wschodnie stany USA miałyby olbrzymi problem, no i oczywiście zachodnie, Kalifornia też w jakimś momencie, przede wszystkim w jakiejś części znalazłaby się pod wodą, tutaj przede wszystkim miasto San Francisco. Afryka też już z problemami, przede wszystkim wszystkie te państwa leżące na wybrzeżu, tak jak Nigeria, Maroko, Algieria, Południowa Afryka, Somalia. Jednak warto pamiętać, że 10 metrów to już byłby naprawdę spory wynik. Zobaczcie, tutaj Chiny też by ucierpiały, Południowa Korea, Japonia, no i Australia by miała już powoli pierwsze dziury w swoim naprawdę olbrzymim kraju. No ale Ameryka Południowa nadal by się nieźle trzymała, chociaż Brazylia też zauważyłaby już pierwsze problemy. No i najgorzej to by, moi drodzy, wyglądała Europa. No Holandia to już praktycznie w połowie to nie istnieje. Polska też by sobie już dobrze nie poradziła. Żuławy wiślane dość mocno by się rozprzestrzeniły. Zobaczcie, tutaj już prawie Grudziądz również by dostał po tyłku. Elbląg już byłby pod wodą także. Gdańsk to już gigantyczne problemy. Gdynia to samo. Wszystkie te miasta blisko wybrzeża. Zobaczcie na Szczecin. On również by miał olbrzymie problemy. No najlepiej to trzymałoby się południe Polski. Czas już na wersję mega surrealistyczną, czyli aż 100 metrów. Gdyby o tyle podniósł się poziom morza, to cały świat byłby już nie do poznania. Ameryka Południowa, zobaczcie, jak duża część Argentyny by nie istniała, tak samo jak duża część Brazylii. Same Stany Zjednoczone też w dużej mierze, przede wszystkim te wschodnie znajdowałyby się pod wodą. Zobaczcie, co stałoby się z Florydą. Tak samo te wszystkie wyspiarskie państwa na Karaibach, też lipa. Najgorzej w Afryce ucierpiałby Senegal, który praktycznie w całości znalazłby się pod wodą. Australia w dużej mierze też mocno by ucierpiała, wszystkie te azjatyckie państwa. No i Morze Kaspijskie dość mocno by już się rozprzestrzeniło. No i Polska, moi drodzy, zobaczcie, jak smutno wyglądałaby nasza ojczyzna. Tutaj przede wszystkim zachód Polski mocno były pod wodą, Warszawa by już ucierpiała, Grudziądz, Bydgoszcz to już tylko wspomnienie i tylko najlepiej trzymałoby się południe naszego kraju. Zobaczcie, co by się stało z Holandią. To już praktycznie cała jest tylko i wyłącznie wspomnieniem. I ostatnie podniesienie poziomu morza już tylko i wyłącznie dla żartów, bo to nie będzie miało miejsca o 1000 metrów. No i tutaj, moi drodzy, to zobaczcie na to, cały świat byłby nie do poznania. Tylko i wyłącznie te tereny Chin by najlepiej się trzymały. Tutaj Nepal, Butan, ale Europa cała to No zobaczcie, naprawdę smutno się na to patrzy. Polska to też już praktycznie w całości byłaby nieistniejącym krajem, chociaż no też nie do końca, bo jeszcze niektóre części by się trzymały. Tutaj najlepiej północne Włochy, Szwajcaria dałaby sobie radę, Hiszpania też w jakiejś części, no ale wystarczy spojrzeć na ten obrazek, żeby wiedzieć, że cały świat by już praktycznie nie istniał. Jeżeli zastanawiacie się, o ile poziom morza musiałby się podnieść, żeby jakieś państwo było całkowicie zalane wodą, to oczywiście zależy od tego, jaki jest najwyższy szczyt w danym państwie. I tak oto najtrudniej byłoby zatopić Chiny oraz Nepal, ponieważ na terenie tych dwóch państw znajduje się Mount Everest, które ma 8848 metrów i właśnie o tyle, gdyby podniósł się poziom morza, to te państwa przestałyby dwa istnieć i co ważne, wtedy już nie istniałoby także żadne państwo świata. Poza tym jeszcze Pakistan to jest 8611 metrów przez K2, czyli właśnie o tyle poziom morza by się musiał podnieść, żeby żadne państwo świata nie istniało. A jeżeli kogoś interesuje, o ile poziom Polski musiałby się podnieść, właściwie poziom morza w Polsce, to tutaj oczywiście rysy 2,5 tysiąca metrów, o tyle by wystarczyło właśnie, żeby Polska przestała całkowicie istnieć. No dobra, ale jak wyglądałby świat, gdyby poziom morza spadł, a nie wzrósł? W tym wypadku idziemy, moi drodzy, na grubo. Od razu tak wyglądałaby Europa, gdyby poziom morza obniżył się aż o 1000 metrów. Brzmi to mega zabawnie, ale zobaczcie, cały kanał La Manche, Morze Północne w ogóle by nie istniało. Zobaczcie, ile w Europie byłoby nowych sąsiadów. Wielka Brytania ponownie musiałaby mocno zintegrować się z całą Europą, chociaż ostatnio pokazali, że już chyba tego za bardzo nie chcą. Nie zmieniłyby się zbytnio te wszystkie środkowe państwa Europy, bo one tutaj praktycznie bez jakichś większych zmian. Co ciekawe, tutaj myślę warto wyróżnić Italię. Włochy by miały już bezpośrednie połączenie z Afryką, moi drodzy. Tak samo jak Hiszpania, więc te wszystkie enklawy właśnie leżące na terytorium teoretycznie Maroko, a należące do Hiszpanii, jak chociażby Ceuta i Melilla, już nie byłyby aż takim problemem. Jednak teoretycznie to najlepiej, moi drodzy, trzymałaby się cała Afryka. Tutaj praktycznie nie byłoby żadnych zmian. Także gdyby poziom morza obniżył się aż o 1000 metrów, to Afryka dałaby sobie radę, moi drodzy. Gorzej już zdecydowanie Ameryka Południowa. Zobaczcie na to, że Argentyna nawet by już wtedy graniczyła z Wielką Brytanią poprzez Falklandy. Kanada wyglądałaby jeszcze o wiele potężniej niż wygląda normalnie, a to i tak już wielki wyczyn. Poziom morza by się tak znacząco obniżył, że Kanada by już graniczyła z Danią poprzez Grenlandię. Chociaż co ciekawe, nie jest to wcale nic nowego, moi drodzy, ponieważ już od paru lat Kanada graniczy właśnie z Danią bez potrzeby obniżania poziomu morza.
To wszystko za sprawą wyspy Hans Island. Możecie sobie na ten temat poczytać. Od kiedy podzielono ją na pół, te dwa państwa graniczą ze sobą. No ale tutaj byłoby jeszcze bardzo interesujące połączenie między Grenlandią, Islandią. No nie no, moi drodzy, tutaj Europa byłaby naprawdę nieźle połączona z Ameryką Północną. Może już by nawet nie trzeba było używać samolotu, żeby tak daleko polecieć. Chociaż myślę, że i tak to byłaby najlepsza możliwa podróż. Rosja wyglądałaby jeszcze na o wiele bardziej rozległą niż jest na co dzień. Ale przede wszystkim zwróćcie uwagę, ile w Azji byłoby nowych sąsiadów. Indonezja przede wszystkim ile by miała. Nawet Australia byłaby połączona właśnie z Indonezją oraz Papuą Nową Gwineą. Teoretycznie niby fajnie mieć tylu sąsiadów, ale prawda jest taka, że czekałoby nas zapewne bardzo dużo wojen właśnie spowodowanych tym. Natomiast gdyby poziom ten obniżył się ledwie o 100 metrów, to nie byłoby aż tak zauważalnych różnic. Przede wszystkim Hiszpania i Włochy wciąż nie byłyby połączone z Afryką, tak jak w przypadku właśnie 1000 metrów. Natomiast jeżeli sobie spojrzymy na kanał La Manche i w ogóle na Morze Północne, to tutaj zdecydowanie więcej już byłoby takich połączeń. No i z tego co widzę, Polska nadal nie miałaby dostępu do morza. Natomiast jeśli chodzi o 500 metrów, to tutaj Hiszpania już połączenie by miała z Maroko, więc rzeczywiście to już byłoby dla nich teoretycznie ułatwieniem z racji tego, że posiadają te enklawy na terenach Afryki. Natomiast z tego co widzę, Włochy już połączone do Afryki bodajże by nie były, chyba że tutaj w malutkim punkcie przy Sycylii, także tam już być może. No i Polska miałaby większą ilość sąsiadów. Mam nadzieję, że z dzisiejszego materiału dowiedziałeś się czegoś ciekawego. Dzięki za dziś, do usłyszenia już w kolejnym.